Siemanko, ja się nazywam Gengar i zapraszam was na ogłoszenia o konkursie. To jest taki odcinek z konkursu. Będą ogłoszenia o wyniki w sumie z konkursu. Jeszcze dodaję i zobacz, jestem też w sumie ciekawy, kto w sumie wygra. Zostaw suba, zostaw suba, zostaw lajka. Walnij dzwonka, żeby dostawać powiadomienia o moich filmach czy lub live'ach. I serdecznie was na wszystkie filmy tutaj, które macie. Zapraszam. Na playlisty też was zapraszam. I też zapraszam was na polecane kanały do wszystkich chłopaków. Serdecznie zapraszam. I lecimy tak, już tutaj wbiliście 9 łapek, więc wam za to dziękuję, widzowie. Jest 26 komentarzy w sumie. Dziękuję wam za to. I w sumie miały być wyniki w sumie ogłaszające, miałbym, w sumie robię je w poniedziałek. Wiem, że to jest mało czasu wam dałem. Coś tak chyba od niedzieli wam to wrzuciłem. <clears throat> I w sumie pomyślałem, że jak będę robił drugi konkurs, to będę wam dawał dużo czasu, żebyście mogli mieć czas na zrobienie tych, wbicie w ogóle i sobie po prostu, żeby więcej osób wbiło, nie? Bo tak w sumie 26 komentarzy to tak to na moim kanale to jest też spoko. I będziemy losować. A i te osoby, które ta osoba jedna, która wygra, to będzie proszona, żeby do mnie się zgłosić. Ja tam pod ogłoszeniami z konkursu dodam tam link do mojego Discorda, to proszę tam do mnie pisać na pliw i podać swój ten link tego Steama i wtedy zrobię ci tą wymianę, nie? Dam ci tą naklejkę, nie? Którą wygrałeś, drogi widzu. Jeszcze raz dziękuję, widzowie, za wasze wsparcie i bierzemy się do wyników. To lecimy. A. Goat. I losujemy. Wygrał, gratuluję ci, Mac Cuber. Gratuluję. Koment, dałem suba i lajka, biorę udział. O, gratuluję. Gratuluję ci. I wiecie co? Zrobimy jeszcze...
A chyba... Dobra, zróbmy jeszcze w sumie... Macie dodatkowy... Gdzie to jest? Tu. Dodatkowy bonus, tylko muszę skopiować film i wkleić go tu. Zaznaczyć to. Hops. I jeszcze jednego w sumie bonusowy skin. Kto wygrał? Stergum. To dwie osoby wygrały na moim konkursie. Jest tak naklejka i jest jakiś skin. To w sumie mogę wam powiedzieć, to jest skin. O, w sumie mam Steama, to mogę wam pokazać w sumie. Gdzie jest mój ekwipunek? CS. I tak, pierwszy widz wygrał to, wielka fala, naklejkę, gratuluję panu. I drugi widz wygrywa rewolwer L8 StatTraku kościana robota. I to kosztuje złoty 15 groszy. I gratuluję temu widzowi, tej drugiej osobie. Gratuluję strasznie. I podajcie wasze te linki i tam będzie pod tym ogłoszeniami, pod filmem będzie mój do Discorda, tam wpadnijcie na mój serwer, albo też będzie podany mój serwer, albo przez mój serwer możecie wejść na mnie, kliknąć tam i napisać wiadomość na pliw. Wtedy ja wam te skiny wyślę. Widzowie. Więc ci jeszcze raz wam pokazuję, kto wygrał. Gratuluję. Gratuluję panu. I jeszcze raz zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, zalajkowania moich filmów i walnięcia dzwonka, żeby dostawać powiadomienia o moich filmach lub live'ach. A ja się z wami żegnam i gratuluję wszystkim, którzy wygrali z tego konkursu. Wszystkim gratuluję i tym osobom z widzów, którzy brali też udział, to też im gratuluję. I gratuluję też wygranym, gratuluję serdecznie widzowie. I myślę, że będzie więcej trochę tych konkursów. I myślę, że będziecie też brali udział. A ja się z wami żegnam. Cześć, na razie, do następnego odcinka lub live'a. A ja się z wami żegnam. Cześć, na razie, hej!